W dzisiejszej Ewangelii czytamy o bardzo trudnej rozmowie, którą odbył Jezus z swoimi uczniami przy stole w czasie ostatniej wieczerzy. Jeden z was mnie wyda. A druga sprawa, którą oznajmił Jezus, była też, to była zapowiedź zdrady, yy, zaparcia się Piotra. Kiedy tak czytałem ten fragment biblijny, zobaczyłem, że na samym początku Jezusowi towarzyszyły bardzo yy, emocje. Wzruszył się. I można powiedzieć, że te wzruszenie odkryło głębię jego serca. To nie były tylko emocje, które y, uzewnętrzniły się, ale za tym wzruszeniem y, przemawiała bardzo wielka wrażliwość, żal, ale miłość też do tych, którzy dopuszczą się takich czynów. Można powiedzieć, że w swoim miłosierdziu Jezus już to widział i już to jest y, moje wrażenie z tego czytania, że już y, był gotów w sercu im przebaczyć to, co oni dokonają. Mam na myśli teraz właśnie Judasza i Piotra. Y, pomyśl o dzisiaj o twoich trudnych rozmowach, takich rozmowach, których chcesz pokazać komuś prawdę, trudną prawdę. Może wiesz, że ktoś y, zdradza cię, czy zdradził cię, czy też y, mm, okaże się po prostu bardzo zły w stosunku do ciebie, albo już to się zaczęło, ten proces. Bo wiemy, że Judasz z objawień prywatnych, na przykład Alan Ames opisuje w oczami Jezusa, że Judasz już od, już wtedy, kiedy oni podróżowali, chodzili, byli ze sobą, to już ukazywał się jako ten, który jest pyszny, taki gnuśny i, i, i dbający o rzeczy, za bardzo o rzeczy materialne, a Piotr porywczy i taki stawiający na swoim.
Pomyśl dzisiaj o swoich rozmowach, trudnych rozmowach i proś Jezusa, który ma w sobie tę wrażliwość i umiejętność zobaczenia w tym drugim człowieku, który go zrani, po prostu jego ucznia, przyjaciela. Poproś Jezusa o to, aby potrafił Tobie pomóc w takich sytuacjach podobnych w Twoim życiu. Kiedy będziesz siedział z kimś na przykład przy stole, kto wyrządza Tobie krzywdę, który Cię rani i będzie trzeba już mu i będzie ranił Twoją miłość. Pomyśl o takich sytuacjach i, i może takie sytuacje się też w Twoim życiu już wydarzyły. Proś Jezusa o łaskę przebaczenia i spojrzenia z miłością w takich trudnych, bardzo trudnych sytuacjach. Dobrego, błogosławionego dnia.